Witam bardzo skutecznie, Jakub z tej strony. Zapraszam Was wszystkich na kolejny odcinek z serii Nierówności. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się trochę innemu typowi nierówności, dlatego że pojawiły się już nierówności z ułamkami, czyli nie tylko będziemy obracali się, tak jak w poprzednim odcinku, w zbiorze liczb rzeczywistych dodatnich, ale też jako dodatek jeszcze zaprezentuję, jak rozwiązywać nierówności, czyli jak sobie radzić z nierównościami, w których pojawiają się takie paskudne ułamki. No bo okazuje się, że w tego typu zadaniach algebra jest nieco inna, także tutaj też musimy nauczyć się radzić sobie w takich sytuacjach. Tak jak w poprzednim odcinku zdecydowałem się, że rozwiążę mniej przykładów, natomiast pokażę po dwa rozwiązania na każdy z tych przykładów. No dobra, no to spróbujmy się przyjrzeć pierwszej nierówności. Mamy udowodnić, że dla wszystkich liczb x należących do zbioru liczb rzeczywistych dodatnich prawdziwa jest taka nierówność. No i w pierwszym sposobie e, zaprezentuję po prostu klasyczne zwinięcie do wzoru skróconego mnożenia. Z racji, że x jest liczbą rzeczywistą dodatnią, no to możemy bezkarnie pomnożyć sobie tę nierówność stronami razy x, bez ryzyka, że po prostu nam się tutaj coś zepsuje. No i e, widzimy, mamy x razy x, czyli x kwadrat, e, x razy jeden przez x, x się skraca, czyli dostaniemy plus jeden. No i x razy dwa dostajemy dwa x, czyli większy lub równo dwa x. Przerzucamy to wszystko na lewą stronę, czyli będziemy mieli x kwadrat minus dwa x dodać jeden, czyli mówiąc w skrócie odejmujemy stronami dwa x. No i zauważamy, że jest tutaj ukryty wzór skróconego mnożenia, czyli będziemy mieli x minus, no to będziemy mieli jeden do kwadratu większy lub równy zero, co właściwie kończy dowód. No i wiadomo, uzasadniamy, że wszystkie liczby podniesione do kwadratu są nieujemne, także to kończy pierwsze rozwiązanie zadania. W drugim rozwiązaniu zaprezentuję trochę nieco bardziej szalony, szalone podejście, dlatego że nie będę tego mnożył stronami razy x, tylko postaram się od razu to zwinąć do wzoru skróconego mnożenia. E, czyli e, pierwsze co zrobię, to przerzucę sobie to na lewo wszystko, czyli zapiszmy to tak, to będzie x, dodać, albo zapiszmy już odjąć dwa i dodać jeden przez x, większy lub równy zero. No i tutaj jest problem, bo żeby zwinąć to we wzór skróconego mnożenia, już musimy być całkiem dobrzy z algebry. No i teraz pokażę taki fajny trik. Mianowicie x zapiszemy sobie jako pierwiastek z x do kwadratu, do odjąć. I tutaj będę miał dwa razy. I ja tak sztucznie sobie dopiszę pierwiastek z x razy, a drugie to wyrażenie, które dopiszę, to będzie jeden przez pierwiastek z x, bo zauważcie, że pierwiastek z x razy jeden przez pierwiastek z x to się skraca, czyli w wyniku dostajemy jeden, czyli finalnie wyjdzie dalej minus dwa tak jak było. Czyli wartości wyrażenia tak naprawdę nie zmieniłem, no bo pamiętajmy, że liczba razy jej odwrotność to jest zawsze jeden. No i dodać, i to jeden przez x zapiszę jako jeden przez pierwiastek z x i całe do kwadratu, większe lub równe zero. No i już widzimy zwinięcie, czyli dostaniemy pierwiastek z x odjąć jeden przez pierwiastek z x do kwadratu większe lub równe zero, co kończy dowód. No i wiadomo, klasycznie uzasadniamy to tak, że wszystkie liczby do kwadratu są nieujemne, czyli mamy właściwie koniec dowodu. No tutaj to zwinięcie algebraiczne już było troszkę cięższe, ale jak widać również da się to zrobić bez po prostu przemnażania tego stronami razy x. No dobra, w następnym zadaniu pokażę jedno klasyczne podejście, a jedno takie dosyć nietypowe, dlatego że wykorzystam fakt z pierwszego zadania, czyli niejako wykorzystam pierwszą nierówność do rozwiązania drugiej nierówności, bo tak często też możemy robić. No dobra, czyli w pierwszym sposobie spróbujemy sobie to przemnożyć stronami po prostu razy A B, czyli tak jak kiedyś pokazywałem, czyli żeby się pozbyć ułamków nierówności, no to najlepiej pomnożyć to stronami razy wspólny mianownik. Wspólny mianownik to jest iloczyn tych mianowników. No i wiemy, że możemy pomnożyć to stronami razy A B, dlatego że jesteśmy znowu w zbiorze liczb rzeczywistych dodatnich, także nie ma ryzyka, że tutaj coś będzie sprzecznego. No czyli A B razy A przez B, B się skraca, zostanie A razy A, czyli A kwadrat, dodać A B razy to, czyli dostaniemy A się skróci, zauważcie, i dostaniemy B razy B, czyli B kwadrat, większe lub równe, no i dwa razy A B, czyli dwa A B. Przenosimy to wszystko na lewą stronę, czyli dostanę a kwadrat odjąć dwa a b, dodać b kwadrat, większe lub równe od zera, czyli będziemy mieli a minus b do kwadratu większe lub równe zero, co kończy dowód. W drugim sposobie zaprezentuję niejako takie rozwiązanie, w którym wykorzystam tę nierówność, czyli wykorzystamy sobie już fakt, że znamy tę nierówność. Dajmy sobie ją tutaj na boku. No niech będzie tutaj w tym miejscu. No i zobaczcie, mamy wykazać, że a przez b dodać b przez a jest większe, większe lub równe od dwa. No to zobaczcie, gdybyśmy sobie zrobili takie sprytne podstawienie, że niech x to będzie a przez b, to zobaczcie, że jeden przez x to będzie jeden przez a przez b, no a to jest to samo co b przez a. Czyli wychodzi nam na to, że jeżeli za a przez b dam x, to za b przez a muszę dać jeden przez x, prawda? No dobra, no to wstawmy sobie to tutaj, czyli dostaniemy nierówność x, dodać jeden przez x większe lub równe od dwa. No ale zauważcie, że przecież ta nierówność to jest dokładnie to samo, co ta nierówność, którą wykazaliśmy przecież e, jako pierwszy przykład. Także zwróćcie uwagę, że już pozostałe rozwiązanie wygląda niejako tak samo, czyli moglibyśmy kontynuować ten sposób rozumowania e, jak w pierwszym zadaniu, no i zakończyć to zadanie. Czyli zauważcie, nawet nie musielibyśmy e, Tak naprawdę powtarzać tego rozumowania, bo moglibyśmy napisać, że to jest lemat lub twierdzenie, z którego korzystamy. No i na mocy tego, że to twierdzenie jest prawdziwe, bo je wykazaliśmy wcześniej, no to wnioskujemy, że ta nierówność również musi być prawdziwa, co właściwie kończy dowód, yy, drugi dowód. No i tak, w następnym odcinku pokażę nieco inny typ nierówności, w których będziemy się skupiali też na nierównościach bardziej warunkowych, czyli będą założenia, jakieś tam relacje między liczbami, że na przykład A może być większe od B i tak dalej. Pomału też będę wprowadzał nierówności z rozszerzenia, także poziom trudności będzie rósł. Prostsze nierówności również będą od czasu do czasu wlatywały, natomiast będę się starał też pomału wplatać jakieś lematy, twierdzenia, tak żeby mogliście coraz bardziej rozwijać się z tych nierówności, coraz więcej technik znać do dowodzenia tego typu zadań. Także to tyle z dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku, także dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym.